Iwona Brzeska w roku dwa tysiące pierwszym miała dwadzieścia sześć lat. Mieszkała w Czersku, niewielkim mieście w województwie pomorskim w powiecie chojnickim. dwudziestego pierwszego sierpnia roku dwa tysiące pierwszego był to poniedziałek. Iwona pracowała w czerskiej fabryce mebli Klose. Tego dnia miała pojawić się w zakładzie pracy o godzinie czwartej rano. Zaspała jednak. Z domu wyszła o godzinie czwartej czterdzieści pięć. Do pokonania miała kilkaset metrów. Nie dotarła tego poranka na miejsce. Nie wróciła też do domu. Pracodawca zadzwonił na jej telefon domowy, by zapytać się, dlaczego nie pojawiła się w pracy. Telefon odebrała matka, która była przekonana, że córka powinna być w pracy, do której wyszła, kiedy ona jeszcze spała. Wówczas dowiedziała się, że Iwona tego dnia nie przyszła na ranną zmianę. Nie skontaktowała się do tego czasu z bliskimi. To była bardzo niepokojąca sytuacja. Bliscy wiedzieli, że coś musiało się stać. Rodzina kobiety zgłosiła jej zaginięcie już o godzinie dziesiątej rano. Policja rozpoczęła akcję poszukiwawczą. Próbowano ustalić osoby, które przechodziły wczesnym rankiem przez trasę, jaką Iwona miała do przebycia z domu do pracy. Tym samym dotarli do kobiety, która widziała ją o godzinie czwartej pięćdziesiąt. Mieszkająca przy ulicy dwudziestego pierwszego lutego kobieta widziała Iwonę idącą nad mostem nad Czerską Strugą. Z tego miejsca do zakładu pracy miała już nieco ponad sto metrów. Wtedy widziana była po raz ostatni. Inna kobieta, mieszkająca nieopodal fabryki mebli, twierdzi, że około godziny piątej rano usłyszała krzyk kobiety, który ją obudził. Kiedy się przebudziła, nic więcej nie słyszała. Nie była pewna, czy był to sen, czy faktycznie zza okien dobiegał jakiś krzyk. Nie widziała też nikogo podejrzanego. Pojawił się też świadek, który widział stojącego białego busa na trasie, którą tego ranka powinna przejść Iwona. Akcja poszukiwawcza polegała na przeczesywaniu każdego skrawka trasy, jaką przebyła Iwona. Sprawdzano też okoliczne lasy. Nie przyniosło to żadnych efektów. Na te trzeba było poczekać do wieczora kolejnego dnia. dwudziestego ósmego sierpnia, wtorek. Około godziny osiemnastej trzydzieści w budowanym od dziesięciu lat budynku przy ulicy Kalinowej znaleziono ciało kobiety. Tadeusz G., mieszkający przy tej ulicy, zauważył w częściowo odkrytej piwnicy, przykryte kamieniami i płytami, wpół obnażone ciało kobiety. Zawiadomił policję. Przybyli na miejsce funkcjonariusze, przeprowadzili oględziny. Ciało należało do młodej kobiety. Padła ona ofiarą zabójstwa.
Dość szybko ustalono, że była to poszukiwana Iwona Brzeska. Z racji obnażenia ciała przyjęto założenie, że zbrodnia mogła mieć charakter seksualny. Kobieta została uduszona, najprawdopodobniej paskiem od swojej torebki. Już po śmierci została uderzona kamieniem w skroń. Najprawdopodobniej to właśnie w tej piwnicy Iwona spędziła swoje ostatnie chwile i to tam pozbawiono ją życia. Najprawdopodobniej sprawca lub sprawcy, gdyż na tym etapie nie ustalono liczby napastników, nie działali z motywów finansowych. Świadczył o tym fakt, że nie zabrano ofierze zegarka, biżuterii ani torebki. Zabezpieczono ślady na miejscu odnalezienia ciała. Między innymi były to ślady linii papilarnych dwóch dłoni. Zabezpieczono też ślady butów, pozostawione najprawdopodobniej przez sprawcę. Wykorzystano psa tropiącego. Ten początkowo złapał trop, jednak szybko go zgubił. Doprowadził śledczych do ulicy Tucholskiej i dalej nie wiedział, dokąd iść. Sekcja zwłok wykazała, że przed śmiercią kobieta została wykorzystana seksualnie. Z zeznań świadków wynikało, że w okolicy był widziany mężczyzna. Około godziny piątej dziesięć przechodził przez skrzyżowanie ulicy Tucholskiej i Kalinowej. W lokalnej prasie przedstawiono jego portret pamięciowy. Miał około czterdziestu lat. Wzrost między sto siedemdziesiąt pięć a sto osiemdziesiąt pięć centymetrów. Twarz owalna, szczupła, włosy ciemne, długie ramiona, lekko zgarbione. Miał na sobie zieloną bluzę dresową. Proszono o kontakt osoby, które widziały tego mężczyznę. Mógł on być zamieszany w śmierć Iwony, bądź posiadać cenne informacje dla śledztwa. Jedna z przyjętych hipotez była taka, że kobieta została wciągnięta do białego busa. Taki samochód kilka godzin wcześniej podwiózł inną kobietę na teren fabryki, w której pracowała Iwona. Z relacji tej kobiety wynikało, że dwaj mężczyźni, którzy ją podwieźli, dziwnie się zachowywali. Określiła ich jako mężczyzn o dziwnym wyglądzie i zachowaniu budzącym lęk. Starszy z mężczyzn był tęgi, miał około czterdziestu lat, drugi około dwudziestu pięciu. Ten był szczupły, a na głowie miał czapkę z daszkiem. Kilka dni po odnalezieniu ciała doszło do zatrzymania czterech mężczyzn. Byli oni podejrzani o udział w zbrodni. Zostali przesłuchani. Nie przyznawali się do niczego. Nie znaleziono dowodów, by stali za zabójstwem. Mieli też alibi na czas zbrodni. W obliczu takich ustaleń zostali wypuszczeni na wolność.
Mieszkańcy Czerska nie czuli się bezpiecznie w miasteczku. Apelowali do policji o uchwycenie zabójców Iwony. Wystosowano pismo wyrażające zaniepokojenie stanem bezpieczeństwa w okolicy w ostatnim czasie. Radni miasta apelowali w piśmie o szybkie schwytanie sprawców. Wśród mieszkańców pojawiły się głosy, że w Czersku od trzech tygodni po ulicach jeździł podejrzany samochód i zaczepiał dziewczyny. Urząd Miejski w Czersku oraz prezes firmy, w której pracowała Iwona, ufundowali nagrodę w wysokości pięciu tysięcy złotych dla osoby, która przyczyni się do ustalenia zabójcy Iwony. Niestety mijały tygodnie, a potem miesiące, a policja nie złapała tropu zabójcy. Sprawą zainteresowali się twórcy programu dziewięć dziewięć siedem. Ekipa przedstawiła rekonstrukcję wydarzeń, które najprawdopodobniej miały miejsce dwudziestego siódmego sierpnia. Emisja programu miała miejsce dwudziestego piątego października. Niestety nie przyniosło to żadnego efektu. Jak się później okaże, przedstawiona w programie wersja mogła co najwyżej wprowadzić w błąd. Realizatorzy skupili się na busie, którym jechali dwaj podejrzanie zachowujący się mężczyźni. Ten trop był ślepym zaułkiem. Na ciele ofiary zabezpieczono ślady D N A, prawdopodobnie pozostawione tam przez sprawcę. Po kilku miesiącach mozolnego śledztwa udało się wytypować grupę mężczyzn mogących mieć związek ze sprawą. W jednym przypadku znaleziono mężczyznę, którego kod D N A był zbieżny z tym pozostawionym na miejscu zbrodni przez zabójcę. ósmego kwietnia roku dwa tysiące drugiego zatrzymano dwudziestojednoletniego mieszkańca Brus, Roberta Ciesielskiego. Od jakiegoś czasu mieszkał on ze swoją partnerką Anną H. w mieszkaniu jej rodziców w Czersku. Mężczyzna w okolicy miał dobrą opinię. Sąsiedzi nie skarżyli się na niego. Często chodził na spacery za nią, a w trakcie spaceru trzymali się za ręce. Nie nadużywał alkoholu, ani nie wszczynał też awantur. Codziennie, jak większość ludzi, chodził do pracy i nikomu nie wadził. Czy mógł mieć on coś wspólnego ze śmiercią młodej kobiety? Takiego zdania byli śledczy. Iwona mieszkała po sąsiedzku. Robert był na jej pogrzebie i składał jej rodzinie kondolencje. Nikt wtedy nie przypuszczał, że mógł on stać za jej śmiercią. Postawiono mu zarzut zgwałcenia i pozbawienia życia Iwony Brzeskiej. Prócz niego zatrzymano też dwóch innych mężczyzn, mogących mieć związek ze sprawą. Tym jednak w tamtym momencie nie postawiono zarzutów. Zatrzymana też została Anna H., narzeczona Roberta, u której rodziców oboje mieszkali. Przesłuchano ją w charakterze świadka. Mogła ona przekazać informacje potrzebne do śledztwa.
Ta jednak zdawała się nie mieć świadomości, jakiego czynu prawdopodobnie dopuścił się jej partner. Była przekonana, że to wszystko jakaś pomyłka. Twierdziła, że Robert z całą pewnością nie dopuścił się rzeczy, o które go oskarżano. Jednak mężczyzna w trakcie przesłuchania przyznał się do zabójstwa. Zastosowano względem niego areszt tymczasowy. Przebywał w areszcie w Bydgoszczy. Jak doszło do zatrzymania Roberta? Przełomowy okazał się być kontakt ojca jego partnerki, w którego domu wszyscy od jakiegoś czasu mieszkali. Był to pan Andrzej. Pewnego dnia w żwirze na terenie swojej posesji znalazł on kartę bankomatową na nazwisko Iwony Brzeskiej. Sprawa zabójstwa Iwony była w okolicy bardzo głośna. Mężczyzna nie wahał się więc i czym prędzej zgłosił organom ścigania fakt odnalezienia jej karty bankomatowej. Przeszukano samochód zatrzymanego. W nim znaleziono młotek ze śladami krwi. Prócz tego znajdował się tam też damski sweter oraz zabezpieczono wewnątrz ślady krwi. W tamtym momencie nie ustalono, do kogo ta krew należała. Nie była to ani krew Roberta, ani Iwony. Na ubraniach Roberta zabezpieczono ślady obcego D N A. Kim jest Robert Ciesielski? To młody, dwudziestojednoletni mężczyzna. Miał on narzeczoną, z którą od jakiegoś czasu mieszkali w Czersku. On sam pochodził z oddalonych o około dwudziestu kilometrów Brus. Robert był stolarzem, pracował w jednym z okolicznych zakładów drzewnych. Nie wyróżniał się niczym szczególnym. Sąsiedzi uważali, że był to grzeczny i kulturalny mężczyzna. Nikt nie podejrzewał, by mógł dopuścić się jakiejś zbrodni. Cztery dni przed zatrzymaniem Roberta miało miejsce zaginięcie młodej kobiety. Niespełna dwudziestoletnia Marzena Skajewska, uczennica szkoły średniej, wyszła z domu czwartego kwietnia dwa tysiące drugiego roku. Udało się ustalić, że około godziny dziesiątej rano wsiadła do samochodu, a dokładniej do białego Fiata sto dwadzieścia sześć P należącego właśnie do Roberta Ciesielskiego. Udali się potem w kierunku Chełmży. Oficer prasowy Komendy Policji w Chojnicach w komunikacie oświadczyła, że według informacji policji Robert i Marzena mogli w ostatnim czasie poruszać się po terenie powiatów chojnickiego, tucholskiego, śliwickiego i toruńskiego. Mężczyzna odcinał się od tego, by miał cokolwiek wspólnego z jej zaginięciem. Byli jednak świadkowie, którzy widzieli, jak wsiadała do jego samochodu. Tego zatem się nie wypierał. Podał kilka wersji odnośnie losu, jaki mógł spotkać Marzenę. Początkowo uważał, że młoda kobieta była w związku z innym mężczyzną, którego jej rodzice nie akceptowali. Chodziło o Mariusza R., pseudonim Pancerny.
Jego zdaniem Marzena, chcąc z nim być, zdecydowała się na ucieczkę z domu rodzinnego. Rodzina zaginionej zaprzeczała, by taka sytuacja mogła w ogóle mieć miejsce. Wszystko wskazywało na to, że mężczyzna tę historię wymyślił. Potem twierdził, że Marzena została porwana. Podczas jazdy do Chełmży napadli na nich jacyś ludzie i ją porwali. Nie wiedział, kim oni byli. Jemu nie zrobili żadnej krzywdy. Robert nie potrafił nawet wskazać konkretnego miejsca, w którym miało dojść do porwania. Był w szoku i nie skupił się na tym, gdzie się wówczas znajdował. Jednak w związku z przyznaniem się do zabójstwa Iwony istniały obawy, że Marzenę mógł spotkać podobny los. W trakcie jej poszukiwań przeczesywano lasy na trasie Czersk-Gutowiec, a także na trasie Czersk-Brusy. Nie przyniosło to jednak żadnych efektów. W dniu zaginięcia Marzeny Robert miał jechać do lekarza, a potem do sklepu, by kupić karnisz i coś dla swojego siostrzeńca. Zdaniem jego narzeczonej na pewno nie zrobił Marzenie krzywdy. Udało się ustalić, że mężczyzna pojawił się tego dnia w Chełmży. W tym samym kierunku wybierała się Marzena. Ona jednak prawdopodobnie nigdy tam nie dotarła. Nie znaleziono żadnego świadka, który potwierdziłby jej obecność w tym miejscu. Sweter znaleziony w aucie zatrzymanego mężczyzny należał właśnie do zaginionej kobiety. Policja, choć jeszcze jej nie znalazła, uważała w tamtym momencie za pewnik, że mężczyzna odebrał jej życie, a ciało gdzieś ukrył. Rodzice wciąż uznawanej za zaginioną kobiety wręczyli policji kolczyk, który miał pomóc w uzyskaniu kodu D N A Marzeny. Nie udało się jednak pobrać z niego na tyle dużo materiału genetycznego, by na jego podstawie porównać D N A pobrane z ubrania zatrzymanego mężczyzny. Krew znaleziona w aucie Roberta nie należała do Marzeny. Czyżby mężczyzna miał na swoim koncie jeszcze inną ofiarę? Prowadzono szeroko zakrojoną akcję poszukiwawczą. Skupiono się na sprawdzeniu lasów w okolicy Czerska. Zaangażowanych było wiele osób. W pewnym momencie poszukiwań brało w nich udział siedemdziesiąt osób. Nie przynosiło to jednak skutków przez kolejne tygodnie. Na efekty trzeba było czekać do czerwca. Wówczas, drugiego czerwca, na terenie bagien pomiędzy jeziorami Duże Zmarłe i Małe Zmarłe w gminie Bursy znaleziono ciało młodej kobiety. Stan rozkładu nie pozwalał w tamtym momencie na identyfikację. Już wtedy jednak mówiło się o dużym prawdopodobieństwie, że była to poszukiwana Marzena. Rodzina kobiety rozpoznała jej odzież wśród rzeczy znalezionych tuż przy zwłokach. Ofiara przed śmiercią próbowała się bronić. Walczyła do ostatnich chwil życia. Sprawca był jednak znacznie silniejszy i wyposażony w młotek. W trakcie szarpaniny Marzenie udało się uderzyć napastnika młotkiem w skroń. Jednak nie na tyle mocno, by go ogłuszyć.
On zadał jej serię ciosów, a gdy już nie miała sił się bronić, udusił ją przewodem, który później znaleziono nieopodal jej ciała. Zacisnął go wokół jej szyi, aż przestała oddychać. Nadal nie ustalono, do kogo należała krew zabezpieczona w aucie Roberta. Mężczyzna został poddany obserwacji psychiatrycznej. Był pod obserwacją psychiatrów przez sześć tygodni. Został uznany za osobę w pełni poczytalną. Tym samym mógł odpowiadać za zbrodnie, o których popełnienie został oskarżony. Próbowano ustalić dokładne okoliczności obu zbrodni. Mężczyzna podawał wiele wersji. W części zeznań uważał, że miał wspólników. Innym razem siebie uznawał za niewinnego, a innych obciążał. Wśród osób, które wskazywał, znajdował się Mariusz R., którego w okolicy nazywano Pancerny. W przeszłości spotykał się on z zamordowaną Iwoną. Sprawdzono go, a także innych, których wskazywał Robert. Mieli jednak oni solidne alibi i nie znaleziono powodów, by postawić im zarzuty. Z czasem Robert wycofał się z pomówienia i przyznał, że działał w pojedynkę. Taka wersja zdawała się być najbardziej prawdopodobna. Tylko jego ślady znaleziono na miejscach zbrodni. Rozprawa toczyła się przed sądem okręgowym w Słupsku. Rozpoczęła się w styczniu roku dwa tysiące trzeciego. W dniu rozprawy Robert Ciesielski targnął się na swoje życie. Będąc w celi, podciął sobie żyły, najprawdopodobniej używając do tego żyletki. Został opatrzony i przewieziony do szpitala. Po krótkiej obserwacji uznano, że nie ma przeciwwskazań, by stawił się przed sądem. Rozprawa ruszyła dzień później. Dowody przeciw oskarżonemu były niepodważalne. Na ciałach obu kobiet zabezpieczono ślady D N A sprawcy. W aucie należącym do Roberta znaleziono taki sam przewód jak ten znaleziony nieopodal ciała Marzeny, który posłużył sprawcy do jej uduszenia. Robert wiedział, że kobiety inteligentne, takie jak Iwona i Marzena, były znacznie poza jego zasięgiem. Pożądał ich, a jednocześnie czuł względem nich pogardę. W momencie ataku dokładnie wiedział, że pozbawi kobiety życia. Iwona go kojarzyła, bo od jakiegoś czasu mieszkał po sąsiedzku. Kiedy ją zaczepił, zaufała mu. Zaciągnął ją, niczego nieświadomą, do niezamieszkałego budynku, a następnie zeszli do piwnicy, a tam była już bezradna. Marzena była koleżanką Ani, jego ówczesnej partnerki. Feralnego dnia we troje mieli udać się do Brus.
Dlatego młoda kobieta bez oporu wsiadła do jego auta. Ten wiedział, że pozbawi ją życia. Nie pojechał po narzeczoną. Na tę okazję przygotował sobie miejsce w samochodzie. Specjalnie wystawił wcześniej przedni fotel ze swojego malucha. Gdy weszła do środka, pojechał nad jezioro, gdzie nikt ich nie widział. Tam zginęła, a następnie jej ciało wywiózł, by nie zostało znalezione. Sam oskarżony przez cały czas twierdził, że jest niewinny. Nie przyznawał się do stawianych zarzutów, ani nie wyraził też skruchy. Gubił się w zeznaniach. Twierdził, że jedenastego kwietnia dwa tysiące drugiego roku był świadkiem uprowadzenia Marzeny przez czterech mężczyzn i jedną kobietę. Nie interweniował, ponieważ wiedział, że śledczy mieli jego ślad buta z poprzedniego miejsca zbrodni i bał się, że zostanie powiązany i z tą. Sąd jednak przypomniał mu, że przecież ósmego kwietnia został on zatrzymany przez policję, zatem jedenastego przebywał już od trzech dni w areszcie. Robert tłumaczył się też z faktu, dlaczego w pewnym momencie śledztwa przyznał się do zabójstwa Iwony. Twierdził, że ktoś ustalił jego miejsce pobytu w areszcie i przyszedł do niego i wymusił na nim przyznanie się do winy. Jednak w tych samych wyjaśnieniach Robert powiedział, że zostawił przy Iwonie swoje D N A. Zdaniem sądu jego działanie miało na celu opóźnienie wyroku. Rodzina oskarżonego przed sądem jednogłośnie broniła Roberta. Uważali, że ich zdaniem nie jest on zdolny do rzeczy, o które go oskarżano. Rodzina jego partnerki twierdziła, że był on bardzo pomocny i życzliwy. Jej rodzice chwalili go za jego pracowitość. Jej siostra wskazywała, że Anna była z Robertem po prostu szczęśliwa. Te pozytywne opinie nie miały żadnego wpływu na decyzję sądu. Wyrok miał zapaść w czerwcu, ale opóźniły go sensacyjne zeznania Anny H. Ta uważała, że jesienią roku dwa tysiące drugiego szła wieczorem ulicą ze swoją koleżanką. Tą koleżanką była Agnieszka B., kuzynka zamordowanej Iwony. W pewnym momencie podjechał do nich samochód, w którym siedzieli trzej mężczyźni. Jednym z nich był wspomniany wcześniej pancerny. On zapraszał je do auta. Kiedy się nie zgodziły, miał zapytać Agnieszkę, czy boi się, że skończy jak jej kuzynka. Zdaniem Anny były to groźby świadczące o tym, że był on zamieszany w śmierć młodej kobiety. Potem auto przez jakiś czas miało za nimi jechać. Na szczęście do niczego nie doszło. Anna twierdzi, że zgłosiła sprawę na policję, ale nie została tam potraktowana poważnie. Te zeznania spowodowały, że na kolejną rozprawę wezwano pięciu świadków. Ich zeznania nie przyniosły jednak przełomu w sprawie.
W lipcu roku dwa tysiące trzeciego zapadł wyrok. Sąd uznał Roberta Ciesielskiego winnym zarzucanych mu czynów. Uznał, że jest on osobą stanowiącą zagrożenie. Jeżeli kiedykolwiek opuści mury więzienia, może ponownie dopuścić się zbrodni. Został on skazany na karę dożywotniego pozbawienia wolności. O przedterminowe zwolnienie będzie mógł ubiegać się nie wcześniej niż po upływie trzydziestu pięciu lat odsiadki. Była to pierwsza kara dożywocia, jaką wydał Sąd Okręgowy w Słupsku. Sąd apelacyjny utrzymał wyrok w mocy. Robert złożył wniosek o kasację. Ten się jednak przedłużał. Zanim sprawa została rozpatrzona, wycofał wniosek. Andrzej, który wskazał policji Roberta, otrzymał obiecaną za pomoc policji nagrodę. Skazany mężczyzna został zobowiązany do zapłaty stu tysięcy złotych zadośćuczynienia rodzinie Marzeny oraz dwudziestu tysięcy matce Iwony. O takie właśnie kwoty wnioskowały strony. Robert w trakcie odsiadki mógł pracować. Zarobek w ten sposób uzyskany miał być przeznaczony na cele spłaty zasądzonego zadośćuczynienia. We wrześniu roku dwa tysiące trzeciego w lesie, kilka kilometrów od Czerska, znalezione zostało ciało młodej kobiety. Jak ustalono niedługo później, należało ono do dwudziestosześcioletniej Natalii L., Ukrainki, która zaginęła na przełomie marca i kwietnia roku dwa tysiące drugiego. Została ona zamordowana, a przed śmiercią wykorzystana. Podejrzewano, że i za tym zabójstwem mógł stać Robert. Porównano próbkę niezidentyfikowanej do tamtej pory krwi z jego auta do krwi należącej do Natalii. Jednak okazało się, że były one różne. Jak dotąd nie ustalono, kto stał za tym zabójstwem. Robertowi nie postawiono zarzutów w związku z tą sprawą. Śledztwo szybko zostało umorzone. W roku dwa tysiące dziewiątym osadzony mężczyzna złożył pozew w sądzie okręgowym w Słupsku. Domagał się on dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych odszkodowania za złe leczenie w zakładzie karnym w Czarnem, gdzie przebywał. Uważał on, że przez błędy tamtejszych lekarzy pojawiły się u niego problemy z jednym uchem, a także popsuł się jego wzrok, co skutkowało koniecznością noszenia przez niego okularów. W pozwie zaznaczył, że chce, by ewentualne odszkodowanie trafiło na konto zakonu sióstr Urszulanek Unii Rzymskiej. Rok później wycofał swoje zarzuty i nie chciał, by sprawa była dłużej rozpatrywana.
Domagał się natomiast, by sprawdzono, czy postępowanie nie było prowadzone zbyt opieszale. Sam zakład w Czarnem borykał się wówczas z istną plagą tego typu pozwów. Rocznie pojawiało się ich nawet sto. Większość z nich była oddalana, ale pojedyncze wygrane sprawy zachęcały kolejnych więźniów, którzy nie mieli nic do stracenia, gdyż nie ponoszą żadnych kosztów w związku z takim pozwem. Jak mniemam, płacimy za to my, podatnicy. I to już wszystkie informacje, jakie do Was przygotowałem na temat tej sprawy. Im dłużej zajmuję się opracowywaniem podcastów, tym bardziej jestem zszokowany, jak wielu seryjnych morderców grasowało w Polsce i to całkiem niedawno. A kto wie, ilu nigdy nie złapano, a ilu czynnych seryjnych morderców działa dziś.